Dobry wieczór, witam, z tej strony mówi Olaf. Przedstawiam się dla tych, którzy by mnie nie znali, a ci, którzy mnie znają, to witam was serdecznie. Dzisiaj Wielki Czwartek, ponieważ ja jakoś funkcjonuję w nurcie chrześcijańskim, dlatego nie omieszkam wspomnieć. Ostatnia wieczerza. I chciałbym wam przypomnieć dzisiaj jeden dawny sen sprzed 3 lat. Chciałbym też pokazać najnowsze poczucie. Tu w komórce zapisałem najnowsze poczucie sprzed 2 godzin. I też tutaj spisałem całą listę różnych zagadnień. I każde z tych zagadnień chciałbym dosłownie tylko Wam powiedzieć 2-3 zdania o tych zagadnieniach, bo podejrzewam, że każde z tych zagadnień stanie się osobną audycją, jak tylko znajdę na to czas, bo nie wyrabiam się z tymi wszystkimi audycjami, a pojawiają się kolejne zagadnienia i to jest taka <laughs> niekończąca się opowieść. I chociaż taką część, która mi leżała, stwierdziłem, że muszę po prostu o tym powiedzieć parę słów. A na koniec albo doczepię tutaj do końca, albo osobno wyemituję po tej audycji taki filmik, który nagrałem kilka dni temu, jako taką część pierwszą pod tytułem właśnie część pierwsza, delikatne poczucia słuchając Krzysztofa Jackowskiego. To będzie taka właśnie osobna seria, gdzie będę przedstawiał moje zdanie na temat pojedynczych audycji pana Krzysztofa z Człuchowa. Dla oczywiście ludzi zainteresowanych tematem. Ludzie, którzy nie są zainteresowani tematem, nie muszą tego słuchać. Ludzie, którzy wyrażają swoje zdanie, żebym ja mówił tylko o swoich wizjach, a nie wyrażał swojego zdania, to no niestety tak nie będzie, bo powtarzam, że moimi idolami są prorocy Starego Testamentu i oni nierzadko występowali naprzeciwko setkom, dziesiątkom, setkom fałszywych proroków. Dlatego ja się nie cofnę i będę mówił swoje zdanie, nawet jak to się i całej Polsce nie będzie podobać, jak ja będę uważał na temat czy pana Szwedowskiego, czy pana Oskara, czy pana Nazara, czy pana Glanca, czy pana Jackowskiego, czy jakiegokolwiek innego.
Tak to wygląda. Bo prawda jest najważniejsza, a nie jakieś tam wszystko, co jest poza prawdą. No jest nieważne, to jest ciemność po prostu, nie? <laughs> Więc jak ktoś ma ochotę, to tutaj o, tam jest zaćmienie słońca, można swoje słońce zaćmić <laughs> i w ciemności tkwić, nie? A ten, kto ma ochotę iść do światłości, to jakoś jestem przekonany, że troszkę tego światła tutaj znajdzie po prostu, nie? Dobra. Przejdźmy od razu do rzeczy. Przypomnę sen, który miałem 3 lata temu. Dla ludzi, którzy mnie jeszcze nie znają, to skąd się wzięła ta cała akcja na YouTubie? Stąd właśnie, że w 2020 roku, 3 lata temu, w Wielki Czwartek właśnie przyśnił mi się sen. Opowiem go w skrócie. Przyśniło mi się po prostu, że umarłem. W trakcie akcji w tym śnie krajobraz wyglądał po prostu apokaliptycznie, że od tego czasu nawet zacząłem się zastanawiać, czy może apokalipsa to jest taki symbol, bo każdy z nas przecież przeżywa apokalipsę w pewnym sensie, jak odchodzi z tego świata i może to jest taki symbol zmian duchowych, nie wiem. I w tym świecie apokalipsy właśnie ja już byłem nieżywy, spotkałem całą moją rodzinę, wiele osób i zrozumiałem, że oni mnie wszyscy nie widzą, nie słyszą, mogłem przechodzić przez nich, machać i poczułem się stuprocentowo samotny. Stwierdziłem, że na całym świecie nie ma nikogo, jestem tylko ja sam, umarłem, nie ma mnie. I tyle. I po prostu gdzieś w tym wielkim żalu jakaś skrucha powstała, jakiś taki żal, płacz, zacząłem płakać, ryczeć i w tym opuszczeniu samotności totalnej po prostu zacząłem wołać Pana Jezusa i w tym śnie właśnie nagle gdzieś tam grzmoty zagrzmiały, jakoś niebo, takie wrażenie jakby się rozstąpiło i jakaś światłość zaczęła schodzić. Potem ja po jakimś czasie widzę, że taka jakaś postać, potem widzę, że to jest po prostu Pan Jezus i On nawet nie zdążył się do mnie zbliżyć, on się zbliżył do mnie z kilkuset metrów tam do kilkudziesięciu, potem do kilkunastu, maks kilku metrów, dosłownie powiedzmy 5-6 metrów i to już bliżej nie dało rady, ja już nie wytrzymywałem tego światła i ja nawet nie wiem, czy on tak właśnie machnął ręką, czy nie, ale wiedziałem, że coś takiego powstało, że jego bliskość i zbliżająca się bliskość spowodowała, że jakby <laughs> wypchnęła ze mnie wszystkie rzeczy związane z paleniem papierosów, nie? A ponieważ paliłem papierosy ponad 20 lat czy 25 lat, podejmowałem wiele prób, nigdy się nie udało rzucić to. I ze wszystkimi tam jakimiś nikoretami, jakimiś gumami, jakimiś desmoksanami i innymi rzeczami, tabeksami, to tutaj Jak za dotknięciem magicznej różdżki po prostu wszystko od razu znikło i następnego dnia, do dzisiejszego dnia nigdy nie zapaliłem. Nie myślę o papierosach zupełnie. To mi też wykasowało pamięć z papierosami. Jakaś chęć z tymi papierosami, smak, zapach, wszystko, nie? Ja jeszcze rano, jak niewierny Tomasz, chyba tam jednego, czy nawet nie jednego, tylko raz spróbowałem jednego, zgasiłem, wrzuciłem, potem drugiego spróbowałem, gdzieś do połowy na siłę spaliłem, wrzuciłem, stwierdziłem, że cały świat się zmienił, nie? Że papierosy to już nie jest moja rzeczywistość, nie? I właśnie od czwartku, 3 lata temu właśnie koniec, nie ma tego, nie? Nie ma żadnych gum, nie ma żadnych, nie ma nikotyny, to po prostu znikło, zostałem uwolniony, nie? No i tyle. I to jest jakby bezpośrednio związane jakby z takim przeżyciem z Panem Jezusem, nie? I to miało właśnie miejsce w Wielki Czwartek, więc tak chciałem przypomnieć właśnie ten sen, bo niesamowita kwestia. Więc ja w takim nurcie funkcjonuję, tak? Mówię tutaj do ludzi, którzy, wielu ludzi funkcjonuje w różne rzeczy wierzy, jakiś New Age, buddyzm, hinduizm, różne rzeczy, tak? Każdy sobie po swojemu to tłumaczy. I okej, to jest wolność wyznania, tak? Ale moim zdaniem to działa w jakiś taki sposób, tak? Jest to bezpośrednio związane z Panem Jezusem. Dobra, teraz druga kwestia to dzisiejsze poczucie. To wspomogę się komórką, bo tutaj zapisałem. To słuchajcie, jechałem na rowerze. Plan dnia się kilkakrotnie tutaj zmieniał i tak się stało, że musiałem po prostu, nawet niechętnie, ale musiałem jechać na rowerze, bo się bałem, że rower zostanie ukradziony, musiałem go przetransportować z jednego miejsca w drugie. I słuchajcie, jadąc na rowerze po tym Gdańsku, gdzieś nagle tymi ulicami krążąc, kosząc, to spostrzegłem nagle, że jadę na ulicę, na której najprawdopodobniej, tak kiedyś czytałem, że na której przez jakiś czas przynajmniej mieszkał ten Bruno Gröning, taki uzdrowiciel tutaj kiedyś żył w Gdańsku. I jak pomyślałem to poczułem takie, no takie wrażenie, takie, nie? Takie wrażenie jakby obecności, jakby, nie? Takiej no, dobrej obecności jakby, nie? Że po prostu no każdy ma różne fantazje, tak? Różnie można to w słowa ubierać, tak? Więc ja to nazwę takim poczuciem obecności. To powiedzmy, ktoś sobie czyta jakąś powieść, tak, Tolkiena i też może tak sobie wyobrażać taką fantazję, tak? Orki, trolle, inne rzeczy, tak? To ja sobie pomyślałem, aha, to ta ulica, na której mieszka Bruno Gröning, tak? I takie uczucie obecności. Ale co ciekawe, kiedy tak poczułem tę obecność, to dosłownie po kilku sekundach poczułem takie zdanie, nie?
Zapisałem to zdanie, tylko warto jest powiedzieć, że ja poczułem to zdanie i ono tak silnie na mnie zadziałało, że potem przez następny kilometr, jeszcze to mi zajęło z 5 minut, jak przejechałem następny kilometr, kontemplowałem to zdanie, zastanawiałem się, jakoś przeżywałem i jeszcze na pożegnanie kilometr już dalej jakby jeszcze raz usłyszałem to zdanie, tylko trochę zmodyfikowane. I potem już do samego końca, jak jechałem na pustelnię, to właśnie to kontemplowałem, rozważałem i myślałem sobie, że na 100% to zapamiętam jakby, nie? Że to jest takie zdanie, to się zawsze zapamięta, nie? I zawsze zapominam, że to są jednak ulotne rzeczy. To jest tak skonstruowane, że bardzo łatwo może ulecieć, nie? Dlatego te SMS-y z tymi przepowiedniami, te rzeczy, one często są niezapisane właśnie, nie? To jest wielki ból, ale trudno, bo to nie jest kwintesencja. Te przepowiednie to jest tylko dodatek, nie? Ludzie, którzy się skupiają na tych przepowiedniach, nie? Tak, a już szczególnie ci, którzy właśnie chcą jakoś wykorzystać je, to nie rozumieją tego, o co tu chodzi, nie? To jest dodatek, nie? Kiedy przy okazji powstanie jakieś tam poczucie, to okej, nie? Ale są tacy ludzie, którzy tam potrzebują pomocy, to jest coś innego, ale są też tacy, którzy ten, nie? Że to jest coś w stylu, no, że jak tam coś ten, to weź powiedz, jak w totolotka tam, nie? Wygrać, nie? To nie tak, nie? Tylko zazwyczaj się nie przemówi tym ludziom i oni po prostu nie rozumieją, jak to działa, więc naturalne instynkty człowieka powodują, nie, że jak coś nowego znajdzie, czyli na przykład skoro działają przepowiednie, to powiedz cyfry w totka, tak, albo cokolwiek innego, co przyniesie pieniądze, nie? A nie rozumieją tego Matrixa, który za tym idzie. <laughs> Dobra. I słuchajcie, to poczułem takie zdanie o treści, ja przepraszam, że taka audycja jest lekko chaotyczna, czy tak mówię, ale wiedziałem, że muszę to nagrać dzisiaj, więc jest jak jest, jestem troszkę zmęczony, jest późno, ale muszę to zrobić, nie? I tu jest, słuchajcie, poczułem zdanie, znaczenie ma tylko zadanie. To jest <laughs> w ogóle niezłe zdanie, słuchajcie. Znaczenie ma tylko zadanie, ale ja poczułem, wiecie, to nie tam, że zadanie matematyczne czy coś tam, nie? Tu chodziło o zadanie życiowe. Wiecie? Znaczenie ma tylko zadanie. I ja tak kontemplowałem to, tak sobie myślałem, a potem na koniec, po tym kilometrze poczułem, znaczenie ma tylko twoje zadanie. Twoje zadanie. Ja to mówię takim głosem dlatego, że każdy, kto, nazwijmy to, czuje bluesa, chociaż lepiej byłoby powiedzieć czuje Jezusa, choć wielu nie wierzy, że można <laughs> czuć Jezusa, a ja wam mówię, że można czuć Jezusa. I na tym polegają te przepowiednie, tak? Cały kurs jasnowidzenia, wracajcie do Jezusa, no. <laughs> Proste jak Pan Jezus, no.
Bo trzeba być jakby prostym, nie? Pan Jezus to jest prostota jakby, nie? I znaczy, nie chcę, może ja coś źle, przepraszam, ja nie chcę czegoś tu złego powiedzieć, tylko chodzi mi o, jakby chcę wam coś tak przekazać jakby w tych umiejętnościach jakby, które tych ubogich umiejętnościach elokwencji, jakie posiadam, tak? I chodzi o to, że może to jeszcze czuję, to uczucie czuję, nie? Że jakie to, że znaczenie ma tylko zadanie, słuchajcie, to chodzi o zadanie życiowe, nie? Że każdy z nas ma jakieś zadanie, każdy z nas dostał od Boga jakby jakieś zadanie, nie? Każdy, każdy, nie? Czy pani sprzątająca, czy lekarz, czy rolnik, zadanie, żeby być rolnikiem, tak? Lekarz, żeby być lekarzem, strażak, żeby gasić pożary, być strażakiem. Każdy ma jakieś zadanie, nie? Ojciec, matka, brat, siostra, żołnierz, czy nie wiem, jakiś, no każdy po prostu, nie? Czy pani, która w Biedronce sprzedaje na kasie, nie? Czy tam pan ochroniarz, który stara się tam pilnować porządku. Czy jakiś sportowiec, który tam, żeby to jakieś tam, nie wiem, coś ciekawego się działo. Każdy z nas ma jakieś zadanie po prostu, nie? Tylko zadanie to nie jest tylko takie życiowe zadanie, że o, ja mam być rolnikiem, nie? Tylko ono jest jakby zanurzone w takim jakby boskim zadaniu, czyli każdy ma takie jakby boskie zadanie i zamiast rolnika może być na przykład jakby leśnikiem, nie? <laughs> Ale jak będzie, to będzie wtedy zanurzone tylko w tym, częściowo w tym zadaniu, tak? Ale jeżeli będzie i rolnikiem, i będzie boskie, to jakby będzie miał pełnię. No, nie potrafię tego wytłumaczyć. No. Chodzi o to, może powiem w jednym zdaniu, po prostu, że chodzi o to, że każdy z nas ma albo może odnaleźć, albo mieć jakby to zadanie i tylko z tego będziemy rozliczani. Tylko żeby to dobrze rozumieć, tak? Żeby to nie było, że teraz nie ma przykazań czy tego wszystkiego. Żeby ktoś tam jakoś źle nie zrozumiał. Chodzi o to, że mamy rodziny, powiedzmy. Przynajmniej większość, nie? Albo mamy jakieś rzecz ludzi, których kochamy, tak? Więc to jest naturalne, że kochamy rodziców, dzieci, tak? Braci, siostry, czy po prostu ludzi kochamy, lubimy, przyjaźnimy się. To są naturalne rzeczy. Ale tu też chodzi o coś więcej, nie? Że oprócz tego, że naturalnie kochamy na przykład dzieci swoje, czy rodziców, czy braci, siostry, oprócz tego, że mamy być tymi czy rolnikami, czy lekarzami, czy kimś, to jeszcze jest takie zadanie jakby więcej, takie co nas jakby odróżnia, nie? Że ten jeden ma takie zadanie, a ten inny ma takie zadanie. Więc Jeżeli będziemy żyć i będziemy kochali po prostu swoją rodzinę, a nie wykonamy tego zadania, albo będziemy kochali i wykonamy, no to wtedy jak staniemy przed Panem Bogiem, tak ja mówię tak metaforycznie, tak, bo każdy inaczej to nazwie, tak? To z tego będziemy właśnie rozliczeni, tak, że ktoś powie to, ale przecież ja tutaj kocham bliźniego, no to kocham bliźniego, no tak, no kochałeś, ale jeszcze jest zadanie jakby, nie? Zadanie jest do wykonania. I ten, a ktoś inny, tak, kochałem i fajnie się kocha, ale też trudno i fajnie, ale i zadanie swoje na tyle, ile mogłem, wykonałem, tam na przykład 60%, nie? No, ja tak zrozumiałem ten przekaz, nie? Po prostu, że ważne jest tylko zadanie, ważne jest tylko twoje zadanie i to mi jakoś korespondowało kiedyś z takim dawnym poczuciem właśnie, jak wspominałem kiedyś taką historię i tam padło też takie zdanie właśnie, że wszystko jest dokładnie liczone, nie? Czyli każde tam przekleństwo, każde złodziejstwo, wszystkie takie te rzeczy, wszystkie kłamstwo, wszystko jest dokładnie liczone, nie? I będzie jakby rozliczone później, nie? Podsumowane. Dobra, to tyle. To był sen. Było to zdanie. Zerknę tylko, ile tutaj to już trwa, żeby jakoś nie było mega długo. O, to już bardzo długo, to będzie chyba długa audycja. Albo tak sobie myślę, to może zostawimy te punkty. Wiecie? Zostawimy. Bo te punkty tutaj jest lista wielu osób i różnych takich podstawowych rzeczy. Ale zostawmy te punkty. Zmienię plan. Zajmiemy się tymi rzeczami po prostu w innym czasie. I dzięki za uwagę. Pomyślcie o swoim zadaniu. Do mnie to trafiło, nie? Do mnie to trafiło, nie? Że ważne jest tylko zadanie, ważne jest tylko twoje zadanie. Czyli twoje, czyli każdego z was, nie? Pomyśl, jakie masz zadanie w życiu. Oprócz tego, że kochasz swoich bliźnich, swoich rodziców, dzieci, siostry, braci, żony, mężów, dziewczyn, chłopaków, wszystkich po prostu, nie? To oprócz tych podstawowych rzeczy, nie? To jakie jest twoje zadanie, nie? Bo może czasem się rozmijasz ze swoim zadaniem, nie? I wtedy, jak staniesz w świetle, to ten. Dobra, już nie będę tutaj prawił. <laughs> To jest jakby, ja to traktuję jak naukę dla każdego z nas, nie? To nie jest, że tutaj tam się jakoś wymądrzam czy coś, ja to traktuję normalnie, ja się będę nad tym zastanawiał, ja się nad tym od tego czasu zastanawiam i dzielę się z wami tym po prostu, bo to było bardzo ciekawe. To nie są tam jakieś takie myśli, że ja sobie jadę i fantazję tutaj robię i teraz jakieś tam, nie wiem, Jakiś ten, to są poczucia, nie? To jest coś mocniejszego, to jest coś ważniejszego i myślę, że ci, co mnie znają, to wiedzą, że to jest coś ważniejszego w tym, nie? Bo z tych rzeczy właśnie, z tego uczucia takiego, to biorą się te przepowiednie, tak? Które właśnie widzimy, że one wykraczają poza czas i przestrzeń, nie? A wiemy, że mistrzem wykraczania poza czas i przestrzeń jest nasz Pan Jezus Chrystus. <laughs> Dobra, to jakby zachęcam Was do Pana Jezusa Chrystusa i takie jest między innymi moje zadanie. <laughs> Cześć, hej, trzymajcie się, z Panem Bogiem. Nie chce mi się wyłączyć w ogóle, słuchajcie. <laughs> Dobra, teraz mogę wyłączyć, bo mi się zamula ten komputer zawsze ten, nie? Ty, to może zadanie ma trwać, nie? Może nie ma się tak szybko kończyć. Dobra, ale też tu umówiłem się na rozmowę krótko z panem Tomaszem właśnie. Dzięki panu Tomaszowi macie tę audycję właśnie, bo przecież on dał tą komórkę, więc ta dzisiejsza taka uczta jakby właśnie jest dzięki panu Tomaszowi, więc dziękujmy panu Tomaszowi. Jeśli mogę przekazać dawną prośbę pana Tomasza, to właśnie on prosił, żeby modlić się za dusze czyśćcowe, więc jeśli ktoś chce, to może jakby w podzięce za audycję, za telefon tam i dzięki niemu to przesłał mi się ten sygnał internetowy, to jakoś ledwo zipie, ale zipie komputer, to są te audycje, więc jak ktoś ma ochotę, to może pomodlić się za dusze czyśćcowe i pokontemplować właśnie też swoje zadanie, dopóki jeszcze jest duszą tutaj, nie? Dobra. Dziękuję, trzymajcie się, hej, pa.
Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i najdzie cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej!